Panny kontra mężatki zagrały w piłkę nożną w Goświnowicach i choć robią to raz na rok, było na co popatrzeć także w wymiarze sportowym. Tym razem po wyrównanym spotkaniu z wynikiem 3-3 panny zwyciężyły po rzutach karnych, ale przed meczem nie było to wcale takie oczywiste.
My jesteśmy mężatkami i kibicujemy za mężatkami.
Za mężatkami.
Tak?
Mężatkami.
Jest pani pewna?
Tak.
Kibiców panien wcale nie było łatwo znaleźć.
Może za pannami?
Nastroje przed meczem w obu drużynach bojowe.
Taktyka byle do przodu. Mamy młode zawodniczki w swoim kręgu, jak widać, także no mężatki powinny się bać.
Co na to mężatki?
Mężatki górą.
Jakaś taktyka?
Taktyka? Fair play.
Fair play. Bardzo dobra odpowiedź. A jak wygląda przygotowanie fizyczne drużyn?
Czy to jest pierwszy kontakt z piłką, czy piłka nożna?
Nie, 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 to jest już trzecia edycja meczu Panny na Mężatki. W pierwszym roku wygrały mężatki, w drugim był remis. No i w tym roku mamy nadzieję, że doprowadzimy do remisu w zwycięstwach. Czyli będzie 1-1, raz mężatki, raz panny, a...
Jednak mężatki mają na to ripostę.
Mężatki zawsze zwyciężają.
Dlaczego? Jak to wytłumaczyć? Młodsze szybciej biegają.
Młodsze szybciej biegają i bardziej doświadczone.
Ale mówię, że młodsze, czyli panny, szybciej biegają. Jak nadrabiacie te braki?
My jesteśmy bardziej doświadczone i nie biegają szybciej, to nie jest prawda. My biegamy szybciej.
Na koniec pytanie z serii sportowych. Kiedy był ostatni kontakt z piłką?
Raz na rok. Nie wiem jak koleżanki, ale chwaliły się jakimiś osiągnięciami, więc podejrzewam, że częściej.
Która z pań miała kontakt z piłką nożną?
No chyba żadna. Chyba żadna. Rok temu tak. Chyba że aerobik możemy uznać za piłkę nożną, to super.
I było naprawdę super. Choć wyrocznia pan Kukurydza jako faworytów wskazał mężatki, po wyrównanym spotkaniu z wynikiem 3-3 i rzutach karnych zwyciężyły panny.
Wręczam. Gratuluję. Gratuluję zwycięstwa. Tu jest puchar.
Panny górą!
Jakie to uczucie?
Cudowne! Przy tym zmęczeniu naprawdę rewelacja. Także tak jak mówiłam przed meczem, teraz mamy 1-1 w zwycięstwach, no i mam nadzieję, że za rok się spotkamy. <laughs> I zobaczymy wtedy, kto będzie górą. Także było naprawdę świetnie.
Mężatki nieco zawiedzione, ale gratulują zwycięzcom.
Nie dochodzi to do nas. Ale jesteśmy szczęśliwe, że panny wygrały i cieszymy się razem z nimi i gratulujemy.
Rewanż za rok?
Oczywiście. Chyba że zmienią stan cywilny i nie będzie
I będą grały po naszej stronie.
Cóż, takie życie. W ciągu tego roku może dojść do wielu atrakcyjnych transferów z panien do mężatek. Panny muszą liczyć na młodą kadrę.
Podsumowując, historia zmagań goświnowickich panien z mężatkami zatoczyła krąg. W ubiegłych latach zwyciężały mężatki, później był remis, tym razem zwyciężyły panny. Tak więc rywalizacja zaczyna się od nowa.